Cześć, cześć, siemanko, to ja, Maximus. Dzisiaj gramy po raz kolejny Tasty Planet Forever i będziemy grać ośmiornicą. To jest jej historia. No jak widzę, nic tutaj nie będę mógł tak łatwo zjeść. Oczywiście ja w to grałem ośmiornicą. O, pety już mogę jeść. Coś mogę teraz? A, nakrętki. Wow. Jupi! I teraz kapsle po butelkach. Papierki. Piłki jeszcze. Kiedy te piłki zjem? O, piłki. Fajne jest, że i te macki trochę latają, tak. No, dobra. Powiększyło nam się. Ostatnie lub przedostatnie powiększenie to jest. Zjemy wszystko z dna. I widzicie, ośmiornice nam tylko oczyszczają, takie jak w tej grze. One nam pomagają. Więc nie ma co na nie krzyczeć. Przecież te są dobre, bo jadłem jadłem kiedyś ośmiornicę. To teraz uważam, że ich się nie powinno jeść. Pa, pa. O ja. Zostałem ugryziony. Tak, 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 tak.
Tu są te ryby, dużo ich teraz jest już. O, mogę te puszki jeść. Jak dobrze. Bo z kilka tu właśnie jest tych puszek akurat. No i kubki po kawusi. Butelki. O ja. No i po raz ostatni się nam powiększyła chyba mapa. O ja cię przepraszam. O, i mogę je już jeść. Te, które mnie skaleczyły. I tych teraz nie mogę jeść na koniec. I mogę te red nugget jeść. Tu był jeden właśnie. I te rybki. Ptaszków jeszcze nie mogę. Ale kawusie mogę. Dopijają te ośmiornice chyba te kawy. Ptaki. I o. I o. O ja cię. Zła ośmiornica, nie jedz mnie. I opa, papa, opa. I mogę jeść jeszcze? Jeszcze nie mogę. Koralowca bym chociaż mógł przynajmniej zjeść. No, koralowca mogę już zjeść. O, i kolorowe rybki. Później kibel będzie można nawet zjeść. Jest kibel. I teraz ten kontener.
By się przydało zjeść. Ajajaj, zero. A poczekajcie, dobra. Idziemy na drugi. I tylko na razie te ryby mogę. O nie, delfin mnie przecież tu atakuje. Później go będę ja mógł zjeść, ale to jeszcze, jeszcze. A, okiwałem go. Delfin będzie taki na deser. I wszystko jest tym razem pod wodą. Nie będzie tutaj powiększeń. O ja się. Uciekaj. Ty też uciekaj. Uciekać to ja muszę przed tobą. Au. Jedz, jedz, jedz to wszystko. Uciekaj, uciekaj szybko. Dobrze. Bierz te większe poponek toaleta. Jej. Dobrze nam idzie. Dobrze. O, i jem już taką gruń na olej. O, już zjadam ośmie... nie ośmiornicę, tylko delfiny. A jedna gwiazdka to nie jest tak źle i nie jest tak dobrze. Lecimy. O nie, nie mogę nic poza śmieciami. Łyżkę na razie tylko mogę. Łyżka! Łyżka! Kolejna! Fajna jest nawet ta piosenka, ale ja jej nie za często słucham właśnie na tym odcinku. Ja jej wstawiam. To jest w grze taka muzyka, więc jak lubicie muzykę. Następny odcinek to będziemy oglądać jakieś odcinki jakieś straszne. O ja cię, zjadłem rybę. I po prostu jakieś właśnie takie horrory krótkie będziemy oglądać. Jest, te butelki, puszki mogę już jeść i butelki. Aj, majtek jeszcze nie jem.
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Dwie butelki, trzy. Majtasy już. O, ja cię, ile tych ryb w pewnym momencie było. O ja, kolejna. Majtki. Że ta ośmiornica to je. I to połyka. Te majtki mają fajny dźwięk, jak je się je. Tak jakby się rozrywały mojej, w tej ośmiornicy. Wczoraj nie było odcinka, dlatego że byłem na zawodach. I drugie miejsce przynajmniej zająłem. O, szliśmy. Ale nie zwróciłem uwagi. Ostatni, czwarty level będzie dzisiaj. Okej. Ale nic tu nie... O, majtki mogę zjeść. I na każdej... Tej będzie co innego. No, fajne. Ma... Szczepek. Fajny pomysł ktoś sobie wymyślił. Że będą będzie taka wysepka i ona tam nie umiera. I to się nazywa ośmiornica, która dba o przyrodę. No dobra, jeszcze piąty. Ty. O kurczę, mamy tu rybaków. Ciężko, bo mogę jeść takie mini ryby. O ja... Ej no, ej no, nie zjadać mi tych ryb. To jest ciężej niż myślałem ten poziom. Ale mnie na szczęście jeszcze nie upolowali. O ja, tylko ugryzła mnie ryba na razie. Kurczę.
O, mało mam punktów. Ole, mniałem. Kurczę, kolejny raz mnie ugryzła. Nie mam powoli punktów. O jacie. Jestem tu ich ostatnią nadzieją, chociaż ich też zjadam. Jest ciężej niż myślałem. Ten poziom. O jacie. Ale ja mam minusowych. Ja nie chcę mieć minusowych. No nie, ja ich nie mogę jeść przecież jeszcze, no. Przesada. Ludzie we mnie strzelają. To jeszcze ryb jest mało. Pierwszy raz dostałem od nich. Zostaw mnie. Dobra. Na razie idzie. Możliwe, że nie uda nam się przejść tego wszystkiego naraz, bo mam piętnaście minut na odcinek. A już... Dobra, już jest dobrze. Mogę jeść te ryby. To będzie trochę szybciej. Bo na nie nie muszę uważać. Rybacy mają zeza nawet. O, ryba. Nie no, nawet, nawet szybko mi idzie, ale mam pół minuty. O, ludzie! Dobra, kończymy. Na razie. Pa!